dwudziestego dziewiątego listopada Fundacja Ekologiczna ARKA postawiła na ulicy Mariackiej choinkę w doniczce, a dzieci z katowickich szkół podczas warsztatów przygotowały ekologiczne ozdoby. Drzewko rozświetlili uczniowie, pedałując na trzech rowerach i wytwarzając prąd, który zasilił energooszczędne oświetlenie. Po akcji choinka trafi do domu dziecka.
Akcja Choinki Nadziei, którą po raz ósmy już w tym roku przygotowuje fundacja, ma taki aspekt społeczny i ekologiczny. Aspekt społeczny to to, że chcemy, żeby jak najwięcej młodych ludzi w okresie przedświątecznym przygotowało w domach pomocy społecznej czy w domach dziecka takie świąteczne akcje, gdzie dzieci przygotowują program artystyczny, dostają od leśników choinkę i z programem, i z choinką, z żywą choinką idą właśnie w, w te miejsca. A aspekt ekologiczny to zależy nam na tym, żeby jak najwięcej mówić o ekologicznych świętach, o tym, żebyśmy patrzyli na to, jakie kupujemy prezenty, jak one są opakowane, ile kupujemy jedzenia.
Choinki Nadziei to jest akcja mm, robiona przez Fundację ARKA, Fundację Ekologiczną ARKA, z którą Zielona Liga od wielu, wielu lat współpracuje i stąd też włączamy się, jeśli tylko możemy, w inicjatywy tejże fundacji. No, dzisiejsza akcja ma swoje korzenie pięć lat temu i zaczynała fundacja od tego, że dzieci ubierały i przynosiły choinki do domu starców, do domu spokojnej opieki, tak żeby można było wspólnie, niejako świątecznie spędzić czas z ludźmi starszymi. W tej chwili to już jest szersza akcja. Dzisiaj dzieci ze szkoły podstawowej numer dziesięć w Katowicach robiły ozdoby, ale niezwykłe ozdoby. Te dzieci już wiedzą, że takie ozdoby robione z surowców naturalnych są znacznie lepsze niż takie ozdoby kupowane w sklepie, przy produkcji których zużywa się energię i surowce naturalne i niszczy się środowisko. One już to wiedzą.
Tą naszą choinkę, choinkę w doniczce, czyli taką najbardziej ekologiczną, udekorujemy przede wszystkim tymi ozdobami, które zrobiłyście na, na warsztacie.
W klasie mieliśmy zabawy i robiliśmy różne bombki, choinki. Wiemy, że należy segregować śmieci, ym, wyrzucać śmieci do odpowiednich pudełek.
Robiliśmy takie z papierków różne, jakąś kroplę wody, liście i pisaliśmy, czego nie będę robił albo co postanowię oszczędzać.
I co postanowiłeś?
E, wo- oszczędzać wodę.
Dzisiaj na Mariackiej będziemy pedałować na rowerach i się będzie wytwarzać energia i, i będzie świecić, będą światełka świecić na choince.
Dzieci są genialne. Jeżeli z tych dzieci wyrosną tacy ludzie jak, jak z taką wiedzą i z taką świadomością, jak w tej chwili te dzieci przedstawiają, no to będziemy mieć wspaniałe ekologiczne społeczeństwo.
W ramach akcji fundacja odwiedzi oprócz Katowic Warszawę, Wrocław, Opole, Kraków, Poznań, Łódź, Kielce, Bydgoszcz.